Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny tytuł, o którym raczej nie mieliście jeszcze okazji usłyszeć, czyli klasycznie indyczek, gra niezależna, robiona gdzieś w piwnicy przez jakieś niewielkie studio, czyli coś w tym, w czym ten kanał się w sumie specjalizuje. Ekipa nazywająca się Dig Dog niegdyś zrobiła Weapon Shop Fantasy, całkiem przyjemnego indyczka, ocenionego pozytywnie przez ponad osiemset użytkowników Steama, czyli całkiem nieźle jak na powiedzmy ich pierwszą grę chyba na Steamie. siódmego czerwca wydali na tej platformie we wczesnym dostępie nowy tytuł o nazwie Eggoria. Ja podszedłem do niego po kilkunastu dniach, wyczekałem, jakie będą pierwsze oceny i czy warto zabierać się za dość dziwnie wyglądającą grę na pierwszy rzut oka. No ale pojawiło się dziewięćdziesiąt procent ocen pozytywnych od, no <laughs> niestety zaledwie dwudziestu dwóch osób, które ten tytuł kupiły, ale wydaje mi się, że no jest to gra warta przetestowania, w takim razie jest też materiał. Chociaż zaspoileruję wam jedną rzecz na start, bardzo ważną, żeby ktoś się tutaj nie odpalał, że coś w tym materiale jest nie tak. Z jednej strony w Eggoria zakochałem się i spędziłem tutaj blisko dwadzieścia godzin przed materiałem, tak, poważnie dwadzieścia godzin dwa dni po nocach, ale z drugiej strony będę jechać po tym tytule jak po youtuberach, którzy przez dwie minuty sześciominutowego filmiku proszą już od razu o lajka i suba, czyli będę jechać dość mocno. Do jakiej kategorii można by zmieścić się czy wsadzić Eggorię? To swego rodzaju city builder zmieszany z survivalem. Trochę w kierunku Banished, ale nie do końca, bo ta gra wprowadza też swoje unikalne, czy powiedzmy oryginalne mechaniki, o których też wam opowiem. I tak, budujemy tutaj cywilizację jajek. Wiem, brzmi to absurdalnie, ale ma to trochę sporo sensu i mechanicznych nawiązań, więc to nie jest takie głupie. Jednak tutaj trzeba też uważać na pewną rzecz, bo ściga nas zło, mrok, z którym musimy walczyć, czy będziemy musieli się po prostu zmierzyć. Po ile ta gierka? To wczesny dostęp, na Steamie oficjalnie po siedemdziesiąt dwa złote i ta cena nie wzrośnie po premierze. Na G dwa jak robiłem materiał, ofert na razie nie było, na razie warto sprawdzać i szukać, no może dlatego, że popularność gry jest na razie no niewielka. Mamy możliwość kreacji swojego świata, wybieramy to, jak dużo będzie gór, rzek, terenów, gorących i tak dalej. I tutaj trzeba pomyśleć, bo jednak na terenach gorących czy górzystych występują różne surowce, których na przykład wokół rzek, jezior nie ma. Ustawiamy, jak długo trwa dzień, jak długo trwa noc, jak jest ogólny stopień trudności oraz mamy cztery sloty jakby startowe. Bazowo to trzy jajka, czyli nasi jakby ludzie w tej gierce oraz wózek surowców. Możemy to zmienić, ale wydaje mi się, że trzech ludzi czy trzy jajka to dobra sprawa na start. Warto ograć sobie samouczek, aka tutorial, który po części trzeba przyznać, że bardzo dobrze uczy i to jest bardzo duży plus, krok po kroku wszystkiego, za rączkę i tak dalej, ze swobodą, ale czasami jest za bardzo zmuszający, czyli musimy idealnie wysłać jajo głowego w idealnie wybrane miejsce, gdzie jest taka malutka, ledwie widoczna zielona strzałka. Ja się na chwilę na tym niestety zaciąłem, ale sam tutorial oceniam bardzo pozytywnie. Każde z naszych jajek jest też unikalne, ma swoje statystyki i należy do pewnej generacji pokoleniowej, która ma swoje perki negatywne i pozytywne i ma też swoją jajeczną duszę.
Naszym zadaniem jest zbudować totem, wokół którego możemy budować, później będziemy mieć te totemy inne, większe i tak dalej, mające większy zasięg, ale musimy za każdy totem taką duszę poświęcić. Ona powoli każdemu jajcu się troszeczkę odnawia, więc nie ma problemu z tym, że w pewnym momencie zostaniemy <laughs> bez duszy, jak rudzi ludzie, wiecie, no. Serce się, czy powiedzmy te, te dusze się odnawiają, ale musimy też balansować, żeby nie wydać tych dusz, czy powiedzmy nie wywalić ich wszystkich, żeby mieć je na czarną godzinę. Następnie zbieramy surowce, stawiamy pierwsze domy, stoliki do craftingu podstawowych rzeczy, następnie stolik do badań, później te stoliki mamy różne, najróżniejsze, na przykład do rzeczy kamiennych, do rzeczy z miedzi i tak dalej, i tak dalej. I nasi ludzie w zależności od listy priorytetów, jakie mają do wykonania i tego, jakie oczywiście mają narzędzia czy wyposażenie, sami decydują, co chcą robić, więc w pewnej mierze też delikatnie jest to gra z cyklu Godlike, chociaż możemy też sterować naszymi ludźmi, żeby na przykład udali się na eksplorację świata. I nasze jajca powoli tutaj zbierają surowce, w zależności od rozkazów, ale muszą też jeść. Każemy im zbierać na przykład owoce, na początek, które są mało kaloryczne, potem robimy już jakieś dania, które są bardziej kaloryczne, starczają na dłużej, ale wymagają oczywiście więcej składników czy jakiegoś przetwarzania. Z czasem stawiamy miejsce kultu, gdzie nasze jajco poświęca swoje serce, by stworzyć <laughs> kolejne jajo. I to wszystko na bazie tej wewnątrzgrowej genetyki jajecznej. Sprawą niestety bolącą na start i wymagającą ekstremalnie szybkich zmian jest interfejs tej gry. Bardzo bolesny i bardzo źle zrobiony. Czyli białe pola na białym tle, białe tło napisów na białym tle, podwójny border tekstu, czyli taka ramka, otoczka, tak jakbyście do czarnego tekstu dodali białą obwódkę, ale lekko oddaloną od tego tekstu i jeszcze do tego szary cień, przez to to wygląda tak strasznie źle. To bardzo przeszkadza, kiedy otwieramy interfejs, mamy szary napis na białym tle i ciężko to się po prostu czyta. Kolejna lekka wada na start to kompas u góry z lewej strony, kompletnie do wymiany i kompletnie niedziałający. Niby pokazuje surowce, niby jest mapą, niby pokazuje godzinę, ale w sumie kompletnie nie działa. Nic nie pokazuje, bo jest na nim za dużo wszystkiego. Za dużo ikon, mapa powinna być większa, bardziej wyraźna. Można ją niby powiększyć, oddalić, ale to w sumie nie ma żadnej roli, bo tych ikonek jest za dużo. Podobnie gra nakazała mi wyekwipowanie jajek w czapki ze słomy. Super, tylko zmiana jajek w menu ekwipunku jest za pomocą strzałek. I moi drodzy, te strzałki są wielkości trzydziestu pikseli, jasno-szare na szarym tle. Podobnie boli otwieranie menu jednym klawiszem, zamykanie drugim klawiszem, a nie na przykład spacją czy escape'em, czyli musimy wbić sobie do łba, że menu zamykamy prawym klawiszem. Nieważne gdzie nim klikniemy, nie ma jakiegoś Xa w rogu czy escape'a, po prostu prawy klawisz myszy zamyka okna. Autorzy gier często mają takie dziwne przekonanie, że jeżeli skomplikują menu w jakiś sposób, To jest dobrze. I to jest niestety negatywny przykład w Eggorii, kiedy otwieramy menu badań albo chcemy coś anulować i menu rozwija się dwie albo trzy sekundy. Musimy poczekać, by coś kliknąć. Tutaj jest to w formie takiego rozwijającego się okrągłego menu kołowego. Nie jest to kompletnie potrzebne, a irytuje niestety drażni. Za to, jak mówiłem na start, gra eksploduje dosłownie ciekawymi mechanikami city builderowo-survivali-, survivalistycznymi. Musimy uciekać przed mrokiem, jeżeli gramy na normalnym trybie gry. Musimy pakować surowce na wozy, rozkładać budynki albo pakować namioty i przenosić je na, na wozy, a potem te wozy jeszcze gdzieś dalej od tego mroku i tak cały czas przenosimy tą swoją coraz lepszą cywilizację dalej od mroku. Później musimy polować na zwierzynę, hodować ją, robić pułapki, karmić, próbować oswoić. Na przykład podróżujemy już karawanami, a nie ręcznie, wiecie, jajko plus wózek i jazda do przodu. Robimy bronie, modlimy się też do ołtarzy bogów, tworzymy jedzenie, wynajdujemy rzeczy spośród około chyba czterdziestu czy nawet więcej badań. Zaczynamy w drewnianych chatach, kończymy w żelaznych zbrojach, kamiennych domach, z drogami w mieście i tak dalej, z mostami przez rzeki, tego typu rzeczy. Tylko cały czas musimy walczyć z tym mrokiem, jeżeli gramy na normalnym stopniu trudności, yy, czyli powiedzmy nie takim sandboxowym. Mamy taką opcję jak podpalenia niektórych obiektów i próbowałem wywalczyć mrok, jakby z okolicy cofnąć go, ale średniawo to działało. Niestety za każdym razem jak chciałem takie, taki eksperyment zrobić, to musiałem poświęcić praktycznie całego save'a. Istnieją też opcje takie jak na przykład atakujące nas z mroku potwory, więc wszelkiego rodzaju obrona, budowanie wieżyczek z czasem obronnych, tego typu rzeczy też gra tutaj istotną rolę. Content tej gry mimo wczesnego dostępu zadowala pięćdziesiąt typów budynków i tyle samo rodzajów surowców lub przedmiotów, więc wydaje mi się, że to jest całkiem spoko. Eggoria ma wyjść ze wczesnego dostępu na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku. Fajne pomysły na balansowanie tymi sercami jajeczek, na przykład możemy je poświęcić przed ołtarzem bóstwa, które nagle zboostuje nam pola uprawne wokół niego. No ale z drugiej strony, jeżeli nie będziemy mieć tych serduszek, no to się okaże, że nie możemy postawić totemu, co za tym idzie, nie możemy przenieść naszej cywilizacji dalej. Bardzo ostrożnie tutaj trzeba też balansować naturą. Wyrąbanie całego lasu wokół spowoduje, że no, będzie nas to słono kosztować w spowolnieniu budowy, bo te surowce trzeba najpierw w jakiś sposób do danego celu dotargać. Zaś polowanie na zwierzynę płodną, na przykład krowę, no sorry, yy, krowę w ciąży, nie wiem jak to się po-, poprawnie, profesjonalnie nazywa, sprawi, że możemy wytępić całą populację w regionie i przykra sprawa, nie będzie mięsa. Ale tak, jajka są, moi drodzy, jednopłciowe, no tworzą się same, jak mówiłem, przy ołtarzach, ale posiadają zależności genetyczne pomiędzy generacjami, można nawet zmiksować te generacje. Ktoś może być ślamazarny po wylewie, a ktoś może mieć trzy ręce i obsługiwać em, trzy narzędzia naraz, czy powiedzmy no mieć coś na plecach, gdzie może wsadzić sobie jakieś narzędzia. I ponownie przechodzimy do tego, co jest niestety w Eggorii złe, bo jak wspominałem na początku, ta gra ekstremalnie jest kontrastowa, mega zaskakująca i jednocześnie pełna problemów. Łagodnie mówiąc, gra ma pewne powalone problemy. Przede wszystkim bywa, że system rozkazów jest lekko przylagowany. Chcemy zbudować na przykład warsztat kamieniarski, przez trzy cztery dni nikt nie chce go ruszyć, ale jak go wyburzymy i postanowimy postawić go ponownie, sam plan konstrukcji, to już jest spoko i nagle jest budowany. No lekkie W T F. Wszystkie jajca mają kilofów aż nadmiar, nikt nie kopie kamienia. No jeszcze mocniejsze W T F. Dlaczego? Bo ja każę ręcznie gościowi zmienić ekwipunek na kilof, ale preset ogólny mieszkańca mm, każe mu nosić tarczę, więc my ręcznie zmieniamy mu na kilof, a on i tak z powrotem leci zmienić to na tarczę. Jest dużo rzeczy, jakie wymagają poprawek. Nasi ludzie po dekonstrukcji budynków zostawiają tam masę surowców. Nikt ich nie pakuje na wózki, mimo że priorytet transportu jest na maks. Nasze jajka potrafią się walnąć, spać w mroku. Tak, tym co teoretycznie jest tutaj antagonistą gry, bo taki mają kaprys. Jak ten tytuł doprowadzić do wylewu, moi drodzy? Kazać naszym ludziom upolować sarnę, która będzie brykać całą mapę, a my nie będziemy mogli jej dogonić z dzidami przez całą naszą ekipę jajeczek. I póki ta sarenka się gdzieś nie zatnie na jakimś drzewku, na górze, na rzece, to będzie tak po prostu berek przez najbliższe dwie godziny. Bardzo dużo błędów w wersji angielskiej. Koko został zabity przez głodny. Nie przez głód, tylko przez głodny. Do dziś się zastanawiam, czemu do budowy kamiennego nagrobka potrzebuję skorupkę jaja, która w tej grze, w tej wersji nie występuje. Wioska płonie w nocy? A kij tam, na co to komu, a komu to potrzebne? Wszyscy śpią, każesz im wstawać i gasić, to walną się obok płonącego domu. Niestety Eggoria wymaga jeszcze od zapierdzenia pracy. W pewnym momencie darowałem sobie klasyczny tryb walki z mrokiem, a odpaliłem sobie budowanie bez zagrożeń, bez mroku, bo błędy powodowały u mnie chęć zrobienia z tej gry po prostu crap alert, ale z drugiej strony byłem tak nią podjarany, że wybaczałem wszystko jak leci i grałem od początku, jak mówiłem, dwadzieścia godzin. Chociaż grałoby mi się dużo lepiej, gdyby nie kolejna wada. Brak symulacji gry w tle i brak opcji okna zmaksymalizowanego. Mysz musi być w oknie gry, by ona w ogóle działała, żeby była symulacja. Nie ma opcji kliknięcia na mapie punktu, do którego chcemy się udać, czyli trzeba scrollować na krawędziach, a no wiecie, na początku gry jest tak, że większość pokrywa ten, ta mgła wojny, mamy cały czas ten ekran mgły wojny, musimy gdzieś szukać w całej tej mapie, tej naszej małej wioski, jeżeli przez przypadek myszka nam gdzieś poleci. Totemy sercowe, czyli to, co powiększa nasz zasięg budowy, mają kształt ośmiokątu i czasami bywa tak, że mamy pomiędzy nimi dziurę, gdzie nie da się budować i mamy taką po prostu dziurę w ogromnym mieście, bo tak nie da się inaczej, te totemy nie mogą nakładać się na siebie. Priorytety prac nie zawsze dobrze działają, jak mówiłem, bo gość, który jest rolnikiem, Ma ekwipunek rolniczy, priorytet rolniczy, jest wysoko ustawiony, ale tylko jedno oczko niżej jest na przykład poświęcenie serduszka na ołtarzu. On tego nie zrobi, bo cały czas ma nadmiar pracy nad polami, nawet sekundy nie poświęci na inne zadanie, przez co jeżeli mamy bardzo dużo naszych jajeczek, to czasami ten system nie działa tak poprawnie, jakbyśmy chcieli i cały czas coś trzeba do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół. Na dół. Finalnie powiem, że jest to bardzo rzadki moment, kiedy jednocześnie jestem zdegustowany grą i nią zachwycony. dwadzieścia godzin z miejsca, chyba z pięć podejść do gry, za każdym razem jak porażka to nie, jeszcze raz! Ściśnięte poślady, by odkryć cały content tej gry, fajne pomysły, jak na przykład złożona mechanika zdobywania zwierząt, to nie jest takie proste, jest bardzo rozbudowane. Fajne mechaniki bóstw czy poświęcania tych serduszek, które powoli się odnawiają w każdym z naszych jajek, ich humory, różne czynniki losowe, system walki, ich zadowolenie, które może sprawić, że na przykład któreś jajko podpali nam wioskę, uciekanie, walka z ciemnością i tak dalej, masa, masa, masa fajnych pomysłów i ogólnie fajnego wykonania, jednak to wszystko rozwalają na łopatki błędy, dropy klatek z czasem, że gra potrafi latać od stu dwudziestu do czterdziestu klatek oraz trochę jeszcze niezbalansowany stopień trudności. Dlatego ostatecznie kończąc powoli materiał, zostawię Eggoria miniaturkę podwójną. Pasek z lewej strony, kolor, to ocena moich wrażeń. Kolor mocno zielony to gra, jaką polecam z miejsca, lekko zielony to jest ok, gra dość dobra, niebieski to przeciętniak lub brak oceny i tak dalej do czerwonego. Tutaj zostawię górę oceny zieloną na full, a dół na żółto. Paranoja, absurd, schizofrenia. W mojej ocenie jest to gra, którą warto dodać do obserwowanych, ale albo dodać sobie do wishlisty, ale nie polecam jej kupować na razie w dniu publikacji materiału, bo jest po prostu strasznie zbłędzona. Poprawki są mega wymagane. No chyba że hajsu macie dużo i lubicie sobie testować gierki z nadzieją na to, że kiedyś będą dobre, to wtedy można kupić. Cenię to, że od premiery pojawiło się kilkanaście patchy, z drugiej strony nie cenię listy zmian. Poprawiliśmy bugi. I tyle. Nie wiem jakie, nie są wy- wymienione, nie są podane, nie wiem, czy mój błąd zaorano, czy nie, tak jakby autorzy tej gry byli, nie wiem, Chińczykami i mieli problem z napisaniem po angielsku listy zmian albo w ogóle przetłumaczenia gry poprawnie na angielski. Podejście do Eggoria oceniam bardzo pozytywnie, bo bawiłem się uciekając przed ciemnością mega fajnie, plus to uczucie faktycznego progresu cywilizacji jest fajne, ale tyle razy przegrałem przez błędy, że w końcu się poddałem. Miałem dwadzieścia namiotów, które zapakowałem na chyba trzy wozy i te wozy mi po prostu zniknęły. Pozostała ta kreska transportu z punktu do punktu, ale nic się nie przewoziło, bo po prostu tych transportów nie było, nagle zniknęły. Także ten, no warto, ale po poprawkach, jeżeli one w ogóle nadejdą.
Na koniec klasycznie podziękowania dla osób, które zostawiają tutaj piętnaście złotych miesięcznie, by ogrywanie gierek przy browarku było przyjemniejsze. Dzięki Kuli, Gamers Den, Szymon Gajowy, Hubert, Chris, Paweł, Gadki, Tomek, Guster, Hancior, Kasiencja, Łukasz, Predio, Izak, Marus, Maksimo Solini, Arkadiusz, Łukasz, Szpak, Cyborg, Kazmomi, Bacior, Tobilub, Cesar Von Kane, Furious, Play the Game, Lucas, Elmo, Agripe, Scott Punk, Lysy, Mikus oraz Bulu. Po prawej znajdziecie jak zwykle poprzedni film na kanale, albo też najnowszy, jeżeli ten jest najnowszy, albo poprzedni, a po lewej stronie opcję zostania na tym kanale nieco dłużej. Tyle.